Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Dorota Doris Wysocka. Dzisiaj jest Dzień Nauczyciela, o czym dowiedziałam się od rana od moich kursantów, co jest bardzo miłe. Bardzo dziękuję za ciepłe, miłe życzenia. Ja też składam życzenia nauczycielom, żeby ich praca była, żeby czuli, że ma to sens, żeby ich praca uskrzydlała i uczniów, i ich samych, żeby sprawiała im wiele, wiele radochy. Jednak ja chciałam słówko na temat tego, że te życzenia otrzymałam ja, co zawsze jest dla mnie takie trochę peszące, bo nie czuję się nauczycielem. Nie uczę, nigdy nie uczyłam nikogo. Raczej zapraszam do innej perspektywy patrzenia. Pokazuję i świecę latarką tam, gdzie ktoś nie chce zaglądać. Zdejmuję różne przesłony i filtry, przez które patrzymy, żebyśmy mogli zobaczyć więcej i szerzej. To się odbywa i na sesjach indywidualnych, i na warsztatach, i na spotkaniach, wieczorach możliwości, jakkolwiek to nazwać. Tak się przez moment zastanowiłam, pobyłam sobie z tym, że tak naprawdę ta moja praca, jeśli można to tak nazwać, choć zawsze to trudno mi przychodzi nazwać pracą, bo to jest taki stan bycia z kimś i przy kimś i towarzyszenia komuś. Choć wkładam w to całe serce i wszystko, co wiem, i ciągle się dowiaduję i uczę i odkrywam nowe rzeczy i zdejmuję własne filtry. Ale tak naprawdę to polega na oduczaniu. Ja jestem oduczycielem. <laughs> Tak sobie dzisiaj to wymyśliłam, bo chodzi o to, żeby się oduczyć tego, jak zostaliśmy nauczeni, żeby patrzeć. Jak zostaliśmy nauczeni, żeby żyć, żeby funkcjonować, jak zostaliśmy wyuczeni, żeby widzieć rzeczy. I ta moja praca to jest praca oduczyciela, żeby nie być w tym schemacie i systemie, w którym jesteśmy, w który byliśmy, zostaliśmy wtłoczeni w bardzo młodym wieku, ale żeby zacząć patrzeć szerzej, żeby nie zatrzymywać się tylko na tym, jak nas nauczono, tylko żeby chociażby poprzez poddanie pod wątpliwość tego, jak patrzymy, jak do tej pory patrzyliśmy, zacząć poszerzać tę perspektywę. W tym pytania mają wielką moc. Tam, gdzie mamy odwagę zadać pytanie, czyli podważyć to, jak do tej pory patrzyliśmy, poddać pod wątpliwość. Tam zaczyna pękać, zaczyna się robić wyłom w murze, którego do tej pory nawet nie próbowaliśmy ominąć. Więc dla mnie ten dzień jest dniem oduczyciela <laughs> i do tego oduczania zapraszam w mojej przestrzeni, jednocześnie kłaniając się nisko tym, którzy uczą sercem i sercem i zapraszają swoich uczniów do wiedzy, do poznania i do odkrywania. Wszystkiego cudnego nam i w uczeniu tego, co nam służy, i oduczaniu tego, co nam nie służy. Dorota Doris Wysocka, www.accessu.pl. Zapraszam serdecznie.